Nacisnę.
Stanisław Kostecki, portal Futsal Krosno i
Mateusz Ostrowski, Prawko-perfect.
dzisiaj wygrywacie kolejne spotkanie po zaciętym meczu z KHS Krosno 4-3. Jak oceniasz ten mecz?
Pierwsza połowa pod nasze dyktando, uzyskanie przewagi bramkowej do przerwy 4-1. Po przerwie przeciwnik wyszedł do wysokiego pressingu, zagrał agresywniej, czego efektem było zdobycie dwóch goli, jednak wynik na naszą korzyść i 3 punkty zostają z nami.
Po trzech kolejkach wyrastacie na lidera drugiej ligi. Można powiedzieć, że na początku fazy tych rozgrywek jesteście rewelacją, idziecie jak burza, awans do pierwszej ligi celem.
Nie myślimy o tym. Miło nam, że wygraliśmy jako Beniaminek pierwsze 3 mecze. Nie było łatwo, ale jakoś nie myślimy o końcu rozgrywek i o awansie. Aczkolwiek jeżeli będzie ku temu sposobność i okazja, to jak najbardziej. Chcielibyśmy się również spróbować w pierwszej lidze.
Patrząc na kolejne spotkanie, gracie z Piłoszami, tym razem w Jedliczu, no to chyba znowu liczycie na zwycięstwo, no i na razie nie widać, żeby ktoś was zatrzymał.
No powiem tak, czasami teoretycznie słabsza drużyna może napsuć dużo krwi, także nie oceniałbym po miejscu w tabeli następnego meczu.
Możliwości. Dzięki bardzo.
Oczywiście. Dziękuję.
No, żyj, chodź jeszcze z tobą. No, oddychnij sobie.